Obrońcy szkolnej kontemplują przy ognisku.
Wszystko straciłem. Syna, żonę, dach nad głową, majątek, a nawet już o nałogu nie myślę. A to wszystko przez głupią potrzebę buntu, 5 lat, 5 jebanych lat bym odsiedział i byłoby z głowy. Muszę się wziąć w garść. Zdobędę środki, odbuduję się mentalnie i skontratakuję. A gdy nadejdzie czas, zapoluję na centaura. Ale zanim to nastąpi, muszę mieć baczenie na obrońców szkolnej. Ta banda z wykopu może mi tak pomóc jak przeszkodzić. Idę do Iławy. Tam odbędę swoje katarsis.
Już niedługo nowości o drugim sezonie Obrońców Szkolnej. Ale to nie wszystko. Zostanie opublikowana definitywna edycja pierwszego sezonu z wbudowanym DLC Rest in Piss. Przywróci ona storyline oraz doda kilka usprawnień i bonusów. Stay tuned. I pamiętajcie, jebać sradzisko. Przez cenzurę wykopu jego hejt ucichł. Ale widzowie będą pamiętać, do czego doprowadził on uniwersum. Wielkie chuje ślemy do Bielska. To tyle z epilogu. Pozdrowienia dla widzów. Oni wiedzą, o kogo chodzi. Hehehehe.